Nie mogę oprzeć się wrażeniu, że ustawa o bonie energetycznym jest kompilacją kilku innych ustaw, o, na których już, już pracowaliśmy. W związku z tym bon energetyczny, można powiedzieć, że jest kontynuacją dodatku osłonowego, ale w nieco zmienionej szacie. Czym jest bon energetyczny? Jest jednorazowym świadczeniem pieniężnym, w związku z tym bon to nie bon, tylko po prostu pieniądze. Ta podstawowa kwota to od trzystu do sześciuset złotych, w zależności od tego, z ilu osób składa się gospodarstwo domowe. Za każdym razem, pamiętajcie, to Wy ponosicie odpowiedzialność za prawidłowe ustalenie składu rodziny, a co tym samym jest, z, z tym jest związane, także wysokości przyznanego świadczenia. Skład gospodarstwa domowego obowiązuje na jeden konkretny dzień, na dzień składania wniosku. Ustawa przewiduje jeszcze mechanizm złotówka za złotówkę. W przypadku, gdy wysokość przeciętnego dochodu za dwudziesty trzeci rok na osobę przekraczała kwoty, o których mowa w artykule dwa ustęp jeden, bon przysługuje w wysokości różnicy między kwotą bonu a kwotą, o którą został przekroczony przeciętny dochód za dwudziesty trzeci rok na osobę. Wnioski składa się od pierwszego sierpnia do trzydziestego września. Wniosek o wypłatę bonu rozpatruje się w terminie sześćdziesięciu dni od dnia jego prawidłowego złożenia. Bon wypłaca się niezwłocznie po jego przyznaniu. Tam, gdzie są wątpliwości, tam powinniście to weryfikować głębiej. Jeżeli deklaracja śmieciowa jest złożona przez na przykład właściciela całej nieruchomości, a w nieruchomości żyje kilka rodzin, z deklaracji wynika zgodność co do faktycznej ilości osób zamieszkujących na danej nieruchomości, odbierzcie Państwo oświadczenie od tych osób, tak, że deklaracja została zbiorczo złożona na wszystkie osoby zamieszkujące w danym domu, ale faktycznie są to trzy, cztery rodziny prowadzące, każda z nich swoje odrębne gospodarstwa domowe w rozumieniu przepisów. Dla mnie to jest sprawa administracyjna, jak każda inna. W związku z tym, jeśli chodzi o postępowanie administracyjne, to przepisy wyłączają na przykład pomoc społeczną i to wprost wyłączają z obowiązku prowadzenia metryczki. W związku z tym metryczka powinna być prowadzona. Zwróćcie uwagę na jedno. Czasami zrobienie czegoś więcej oznacza dla Was przede wszystkim spokój sumienia.